W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, Pan Bóg, który jest samą prawdą, niczego nie znosi tak bardzo jak obłudy. Dlatego w Ewangeliach widzimy nierzadko pewien paradoks. Chrystus, chociaż pełen miłosierdzia wobec grzeszników, żałujących grzeszników, wobec faryzeuszy, którzy w Piśmie Świętym symbolizują tę obłudę, jest bardzo surowy. Ten, którego święty Jan Chrzciciel nazwał Barankiem Bożym, wobec faryzejskiej obłudy był zawsze nieubłagany. I bardzo często niedzielne Ewangelie przedstawiają nam spory Zbawiciela z faryzeuszami. W poprzedniej niedzieli słyszeliśmy o tym, jak Chrystus, można powiedzieć, demonstracyjnie uzdrawia chorego w szabat, po to, aby pokazać, że jeśli w grę wchodzi miłość bliźniego, wówczas jakieś podrzędne przepisy prawa muszą ustąpić jej miejsca, ponieważ to miłość jest wypełnieniem prawa. Ten sam temat poruszony jest w dzisiejszej Ewangelii. Widzimy, jak kolejny raz faryzeusze próbują wystawić na próbę naszego Pana. Zadają mu pytanie, jednak nie po to, aby uzyskać zbawienne pouczenie. Pytanie, które niemniej jest pytaniem zasadniczym, ponieważ celuje w samo sedno naszej religii i które dlatego każdy z nas powinien sobie zadać. Mistrzu, które jest największe przykazanie w prawie? I Chrystus, chociaż zna przewrotną pobudkę swoich rozmówców, odpowiada cierpliwie, zapewne bardziej ze względu na nas i dla naszego pouczenia. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego, z całej duszy swojej i ze wszystkiej myśli Twojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. Moi drodzy, przykazanie miłości jest dlatego pierwsze, ponieważ wszystkie inne przykazania w nim biorą swój początek. Kto prawdziwie miłuje, ten siłą rzeczy będzie zachowywał inne przykazania, ponieważ istotą miłości jest pragnąć dobra dla ukochanej osoby. Jeśli kogoś kochamy, pragniemy sprawić mu przyjemność, unikając robienia mu przykrości oraz w miarę możliwości spełniając jego wolę. Bóg jako nasz Stwórca, a także Odkupiciel ma prawo do nieograniczonej miłości i do bezwarunkowego wypełnienia Jego woli. I dlatego też wola Boża musi być pierwszym drogowskazem w naszym życiu. Co więcej, musimy być gotowi na wszystko, nawet największe cierpienia łącznie ze śmiercią, byleby tylko nie stracić miłości Bożej, byleby tylko nie przekroczyć tego największego i pierwszego przykazania. To się nazywa właśnie miłować Boga z całego serca. Święty Augustyn swoim stylem ujmuje to przykazanie w bardzo piękny sposób, że miarą miłości jest miłość bez miary.
Miłość jest dalej przykazaniem największym, ponieważ nie ma nic ważniejszego ani wyższego od niej. Bez niej, bez miłości wszystkie inne cnoty straciłyby swoją wartość. Nawet pozostałe cnoty teologalne, wiara i nadzieja, dzięki którym poznajemy Pana Boga i oczekujemy oglądania Go w niebie, bez miłości ostatecznie nie miałyby wartości przed Bogiem dla życia wiecznego. Nie znaczy to, że mamy ulegać tak popularnej tendencji, według której wyznanie wiary nie ma znaczenia, ważne tylko, żeby kochać, cokolwiek miałoby to oznaczać. To jest oczywiście fałszywe pojęcie miłości jako jakiegoś subiektywnego, niezdefiniowanego uczucia. Jednak jeśli miłujemy Pana Boga szczerze, obiektywnie, a więc takim, jakim On jest, a nie takim, jakim chcielibyśmy, aby był, wtedy pragniemy poznać i przyjąć Jego objawienie oraz pełnić Jego wolę, która przejawia się w przykazaniach. W ten sposób wypełniamy przykazanie miłości Boga. Przykazanie to ma jednak swoje rozwinięcie, swoje zastosowanie. Drugie, podobne jest temu, mówi Chrystus. Będziesz miłował bliźniego Twego jak samego siebie. Na tych dwóch przykazaniach całe prawo zawisło i prorocy. Stąd widać, że przykazanie miłości bliźniego obowiązywało, obowiązywało już w Starym Testamencie. Wprawdzie w prawie mojżeszowym, o które w Ewangelii pyta faryzeusz, największy nacisk położony był, zgodnie z mentalnością wschodnią, na zewnętrzne przepisy. Poza tym zadaniem narodu wybranego było przechowanie wiary nieskażonej przez pogańskie naleciałości, co siłą rzeczy wymagało pewnego odseparowania się od pogan. Mimo to miłość bliźniego, nawet jeśli nie tak widoczna, była obecna nawet wówczas. Jednak siłą rzeczy mocniejszego wyrazu nabrało przykazanie miłości bliźniego z, z nastaniem nowego, uniwersalnego przymierza, obejmujące, obejmującego także ludy pogańskie. Dlatego też przed dokonaniem dzieła odkupienia, przed zawarciem na tej drugiej górze, na górze kalwaryjskiej nowego przymierza, przypieczętowanego własną krwią, Chrystus mówi w wieczerniku do swoich uczniów: przykazanie nowe daję wam. A więc przykazanie stare, ale o nowym wymiarze, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami.
Dlatego, moi drodzy, chociaż rozróżniamy między miłością Boga a miłością bliźniego, to istotą chrześcijaństwa jest jedno, jedyne przykazanie miłości. Miłość Boga siłą rzeczy musi prowadzić także do miłości bliźniego. Nie można prawdziwie kochać nade wszystko Stwórcy i jednocześnie nie kochać Jego stworzeń. Tych oczywiście, które zostały stworzone na Jego obraz i podobieństwo. Każde stworzenie oczywiście jest dobre i każde zasługuje na naszą miłość. Jednak obowiązuje tu w tym przykazaniu pewna hierarchia. Stopień naszej miłości zależy od stopnia, w jakim dane stworzenie jest dobre. Jeśli więc ustawowo zapewnia się obecnie prawa dla zwierząt, a nie robi nic, aby zapewnić prawa dla chociażby życia nienarodzonego, życia poczętego, to nie jest to żadne przykazanie miłości, nie, ale nic innego jak jakaś wołająca o pomstę obłuda i szatańska karykatura miłości. Jeśli by ktoś mówił, że miłuje Boga, pisze święty Jan Ewangelista, a nienawidziłby brata swego, kłamcą jest. Albowiem ten, co nie miłuje brata swego, którego widzi, jakże może miłować Boga, którego nie widzi? Nie miłość do zwierząt czy przyrody, które człowiek zgodnie z wolą Bożą ma sobie czynić poddanymi, świadczy o naszej miłości do Boga. Dopiero miłość bliźniego jest tym papierkiem lakmusowym, które świadczy o prawdziwości naszej miłości do Boga. Jeśli nie ma nas, w nas miłości bliźniego, nie może być także miłości do Boga. I odwrotnie. Nie ma prawdziwej miłości do bliźniego bez miłości do Pana Boga. Taka miłość pozostałaby na płaszczyźnie czysto naturalnej, podczas gdy osiągnięcie stanu łaski i życia wiecznego wymaga koniecznie pobudki nadprzyrodzonej. Dlatego przed Bogiem żadnej zasługi nie będzie miał ten, kto go świadomie odrzuca, chociażby był dobroczyńcą całej ludzkości podziwianym przez wszystkich ludzi. Za to wielką zasługę zdobędzie ten, który drobne uczynki wykona z czystej miłości do Pana Boga. Tutaj, moi drodzy, wspaniałym przykładem do naśladowania są święci. W najbliższą sobotę obchodzimy nie tylko pierwszą sobotę miesiąca, ale również święto świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Święta Teresa z zewnątrz, powierzchownie patrząc, była zwykłą, nie rzucającą się w oczy zakonnicą. I to do tego stopnia, że krótko przed jej śmiercią, która miała miejsce w dwudziestym czwartym roku jej życia, miała nast- miejsce następująca znamienna rozmowa w klasztorze sióstr w Lisieux. Jedna z sióstr powiedziała mianowicie wtedy do drugiej, że ciężko byłoby jej znaleźć jakąś szczególną cnotę czy cechę siostry Teresy, która by pozwoliła szczególnie utrwalić ją w pamięci.
Sama siostra Teresa mówiła, aby po jej śmierci nazywać ją Małą Tereską. A jednak, moi drodzy, jest to jedna z największych świętych naszych czasów, jak powiedział o niej święty Pius Dziesiąty. Pod niepozornym habitem karmelitańskim ukrywała się mianowicie wielka święta o wielkim sercu. Jej serce wypełniała taka miłość i taka gorliwość, że nie wystarczało jej być siostrą surowego zakonu karmelitańskiego, nie wystarczało jej być oblubienicą Zbawiciela i matką dusz. Jej pragnienie całkowitego poświęcenia się Bogu sprawiało, że, jak sama pisze, odczuwała ona w sobie także powołanie wojownika, kapłana, apostoła, nauczyciela, męczennika oraz pragnienie najbardziej bohaterskich czynów dla Chrystusa. Nie mogąc oczywiście w klauzurze klasztornej spełnić tych pragnień, szukała odpowiedzi na swoje rozterki w Piśmie Świętym. I wtedy natknęła się na słynny hymn pochwalny miłości z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Wtedy zrozumiałam, pisze święta Teresa w Dziejach duszy, że miłość zawiera wszelkie powołania, że miłość jest wszystkim, że ogarnia wszystkie czasy i wszystkie miejsc, miejsca. Słowem, że jest wieczna. Otrzymawszy odpowiedź na swoje rozterki, siostra Teresa napisała: Jezu, moja miłości, znalazłam wreszcie moje powołanie. Powołanie moje to miłość. Moi drodzy, kto z nas wraz ze świętą Teresą nie zachwyci się nad pięknem tego powołania do miłości, powołania, które tak naprawdę każdy z nas otrzymał wraz z sakramentem Chrztu Świętego. Te słowa dotyczą tak naprawdę każdego z nas. Nasza religia to coś więcej niż tylko jakiś zbiór nakazów i zakazów. Jak smutno czasem spojrzeć na chrześcijan, którzy wprawdzie wypełniają swoje obowiązki wobec Pana Boga, ale czynią to jakby z musu, jakby dźwigając na sobie ciężkie jarzmo. Tylko dlatego to robiąc, że tak trzeba, bo jeszcze wierzą, że w innym przypadku będą musieli ponieść konsekwencje. Moi drodzy, nasza religia to coś więcej. To religia Boga miłości, który stał się człowiekiem, aby przywrócić nam miłość Bożą. Jeśli już w porządku przyrodzonym obowiązywała miłość bliźniego wedle zasady nie czyń bliźniemu tego, co tobie niemiłe, to jak wielkie znaczenie ma to nowe przykazanie, które pozostawił nam Chrystus. Miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. On sam prowadzi nas swoim nauczaniem i swoim przykładem na szczyty miłości, mówiąc: nikt nie ma większej miłości od tego, gdy kto, kto życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
I na tych dwóch fundamentach musi opierać się całe nasze życie duchowe, bo inaczej, jak pisze święty Paweł w tym samym wspomnianym liście do Koryntian, choćbyśmy mówili językami ludzi i aniołów, a miłości byśmy nie mieli, stalibyśmy się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Dlatego też, moi drodzy, ta właśnie ta dwojaka miłość Boga, miłość bliźniego jest tą doskonalszą drogą, którą poleca nam apostoł narodów i która, którą święta karmelitanka z Lisieux odkryła jako swoje powołanie. I temu powołaniu była tak wierna, że jak sama zapewnia, pisząc o swojej drodze dzieciństwa duchowego, nigdy nie odmawiała Bogu niczego, czego od niej żądał, żadnej ofiary i żadnego nawet najmniejszego wyrzeczenia. Pewnego razu powiedziała, że smutno byłoby jej umierać ze świadomością, że nie ofiarowała Bogu wszystkiego, co mogła, że coś zatrzyma, zatrzymała przed Nim dla samej siebie. To jest, moi drodzy, praktyczne zastosowania przykazania największego i pierwszego, o jakim mówi Zbawiciel w dzisiejszej Ewangelii. Także i my starajmy się dlatego je wypełniać, świadomi, że od stopnia miłości zależy wszystko, że miara naszej miłości w tym życiu będzie miarą naszego szczęścia w niebie. Obyśmy i my na nowo odkryli i każdego dnia coraz bardziej odkrywali wzniosłość tego imienia chrześcijańskiego oraz wielkość powołania do miłości, jakim obdarzyła nas nasza wiara. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.